Klasyczna już promocja na tym kanale od Betfana. Po założeniu tam konta i wpłaceniu depozytu otrzymasz od razu bonus o wartości dwieście procent wpłaty. Do trzystu złotych możesz wpłacić obojętnie jaką kwotę, ale im więcej wpłacisz, tym więcej otrzymujesz. dziesięć złotych zamienisz na trzydzieści złotych, pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, a sto pięćdziesiąt złotych już na czterysta pięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna promocja. Warto z niej skorzystać. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu podpiętym pod tym filmem. No i standardowo konkurs o dwadzieścia złotych. Wystarczy, że wytypujecie minutę pierwszej bramki oraz dokładny wynik tego oto spotkania. Pamiętajcie, aby dopisać login gracza. Wszystkie komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie, odpadają z konkursu. To by było na tyle. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Na początek taka propozycja, mecze na cały weekend, porówno trzy na sobotę, trzy na niedzielę. Lecąc po kolei, pierwszy Empoli Monza, podwójna szansa na to, że Monza tego meczu nie przegra. Monza miejsce numer jedenaste w ligowej tabeli, wynik końcowy ostatnio trochę w kratkę, Empoli całkiem przeciwnie, seria pięciu meczów to remis i cztery porażki. Dalej Udinese A C Milan z B T T S-em, Milan strzela bramki jak na zawołanie, takie wyczyny dają im trzecie miejsce w lidze. Udinese natomiast ostatnio też nie zawodzi, przyczyną może być uciekanie przed strefą spadkową. Poniżej jedenaście i pół rzutów rożnych w meczu Almeria-Real Madryt przy kursie jeden pięćdziesiąt trzy. Następnie druga liga hiszpańska, Espanyol musi ograć drugą drużynę Villarrealu. Espanyol, który ostatnio notuje same remisy, musi w końcu się przełamać i przerwać tą serię. Na ten moment czwarte miejsce w lidze przy wygranej i korzystnych wynikach w innych meczach mogą przeskoczyć na miejsce wicelidera. Pozostajemy w Hiszpanii, Betis kontra F C Barcelona i typ na bramkę Lewandowskiego. Polak w dwóch ostatnich meczach trafiał do siatki przeciwnika. Ostatnim pokonanym na tej krótkiej liście był bramkarz Realu Madryt. Trzymajmy kciuki, aby i golkiper tego Realu został pokonany przez Lewandowskiego. Na koniec na podbitkę z fajnym kursem jeden dwadzieścia siedem przynajmniej osiem kornerów w meczu Arsenal-Crystal Palace. W ten kupon postanowiono zainwestować dwa tysiące trzysta, ogólny wyszedł siedemnaście trzydzieści jeden, a jeśli przewidywania się sprawdzą, to ktoś wzbogaci się o fajną sumkę, bo uwaga, ponad trzydzieści pięć tysięcy. Drugi kupon na ekranie wygląda niemal identycznie jak ten pierwszy, sześć spotkań czołowych lig europejskich, bez większego namyślania. Dwa mecze z Ligi Portugalskiej przy kursie jeden trzydzieści pięć, remis lub zwycięstwo gospodarzy pojedynku Casa Pia Farense z kursem jeden osiemdziesiąt zagrano zdobyte bramki w ilości trzy lub więcej w meczu F C Porto Moreirense. Za to raczej powinni być odpowiedzialni w głównej mierze gracze Porto, ale ekipa gości może też coś od siebie dorzucić. Jest to szósta drużyna tej ligi. Porto plasuje się na trzecim miejscu. Następnie typy dosyć oczywiste grane zwycięstwa ekip faworyzowanych w tych meczach. Bournemouth podejmie Liverpool i grane jest oczywiście zwycięstwo The Reds. Arsenal ugości Crystal Palace, wytypowano zwycięstwo Arsenalu. Po trzecie Betis Barcelona i wygrana ekipy przyjezdnej z Barcelony. Największym pewniakiem wydaje się być zwycięstwo Liverpoolu.
Arsenal czeka na swoje pierwsze zwycięstwo w nowym roku. Miejmy nadzieję, że nastąpi to w ten weekend. Na końcu jeszcze tego zestawienia jest jeszcze mecz Villarreal Mallorca. Tam zostały zagrane bramki w liczbie dwa lub więcej. Te ekipy sąsiadują ze sobą w tabeli ligowej. Powodem takiego zagrania może być duża ilość bramek w meczach ekipy Villarrealu. Przejdźmy już do podsumowania. Kurs całkowity dwanaście siedemdziesiąt trzy, stawka równe osiemset złotych i najlepsze, kolejna dosyć fajna ewentualna nagroda, czyli niecałe dziewięć tysięcy. Na koniec mamy coś takiego, trzy mecze na piątkowy wieczór, godzina osiemnasta, starcie Senegal-Kamerun w ramach Pucharu Narodów Afryki. Zakład jest taki, że w tym meczu padną przynajmniej dwie bramki. W ostatnich swoich meczach na starcie tego turnieju Senegal pewnie ograł reprezentację Gambii trzy zero, Kamerun podzielił się punktami z Gwineą, remisując jeden jeden. Ten mecz może zadecydować, która drużyna będzie liderem po dwóch kolejkach, więc oczekujemy ciekawego widowiska. Mecz numer dwa i trzy, piłka ligowa, konkretnie niemiecka oraz hiszpańska. Jeden wspólny typ, dziewięć rzutów rożnych albo i więcej w meczach Alaves, Cadiz oraz Mainz Union Berlin. Dodatkowe dwa typy na to, że w meczu Bundesligi obie drużyny strzelą gola, a w całym spotkaniu zobaczymy chociaż dwa gole. Pierwsza połowa sezonu prawie za nami, niestety ekipy Unionu oraz Mainz nie będą go dobrze wspominać. Miejsca piętnaście szesnaście na ten moment. Mainz dwa mecze z rzędu po remisie jeden jeden, Berlin wcześniej bezbramkowy remis, wygrana dwa zero, jeszcze wcześniej porażka trzy zero. Trochę tych bramek wtedy padało, myślę, że remis jeden jeden może być może być najlepszym rozwiązaniem. W tym meczu, biorąc wszystko w całość, trebel z kursem ogólnym osiem czterdzieści sześć, zainwestowane dwieście złotych i możliwa wygrana w tym przypadku to niecałe półtora tysiąca. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji BetFan, wpadajcie na Face'a na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.